Witam na kanale Planszowo. Dzisiaj usi- usiądźmy sobie na chwilę do gry Posłani i chciałbym się zastanowić, czy ta gra mogłaby być lepsza. Bo tak jak jeżeli oglądaliście recenzję, narzekałem na to, że gra jest bardzo losowa i pewnych rzeczy brakuje. Żeby gra mogła się stać lepsza, potrzebne byłyby pewne usprawnienia. Niektóre rzeczy wymagałyby dołożenia pewnych rzeczy do pudełek, które idą do sprzedaży i to może być problem, ale wiele rzeczy można by zrobić w ten sposób, że udostępnić je w postaci P D F-ów, na przykład do pobrania i, i wtedy po prostu sobie ściągamy, drukujemy na przykład takie rzeczy i, i tyle. To, co warto sobie zrobić, jeżeli gracie, gracie sobie w tę grę, to na pewno narysujcie sobie taką planszę, na której będzie, każdy z graczy będzie mógł sobie liczyć właśnie ilość posiadanych kart. Wtedy nie musicie ich trzymać przy sobie, nie musicie ich ciągle przeliczać, czy już macie ich pięć, czy jest sześć, czyli jaki jest wasz poziom popularności, tylko macie coś takiego i po prostu będziecie sobie oznaczać każdą zdobytą kartę, będziecie sobie dokładać. To jest pierwsza rzecz, którą warto zrobić. To można zrobić jedną taką dodatkową planszetkę, która byłaby wspólna dla, dla wszystkich graczy po prostu. Drugą rzeczą, którą by się przydało, to jest, brakuje żetonów. Brakuje żetonów i tutaj by warto, albo tak jak ja sobie użyłem kości, bo tak, muszę sobie zaznaczyć, że byłem już, modliłem się na, mie- na miejscu chrztu, że modliłem się na górze Tabor, drugi znaczy, że podczas Paschy byłem w Jerozolimie i, i zwiększyła się moja wiara, że spotkałem po raz pierwszy Jezusa i dzięki temu moja wiara wzrosła trzy, że spotkałem kolejny raz Jezusa, odrzuciłem wszystko, co mam, żeby zdobyć dwa punkty zwycięstwa, prawda? Więc tych znaczników troszeczkę potrzeba i tutaj sobie albo musimy zdobyć jakieś elementy zastępcze, albo na przykład jeżeli wydawcy tutaj gry chcieliby dorzucić tych kosteczek, no to by trzeba było dorzucić dwie, cztery, co najmniej pięć kosteczek, jak nie sześć po prostu. Pięć na pewno, nie? Kolejną rzeczą, która jest potrzebna i też dobrze jakby tutaj yy, wydawca dorzucił, to to, żeby każda figurka apostoła miała swój własny stand, żeby nie było potrzeby ciągle przekładania tego z jednej figurki na drugą, bo to się niszczą te figurki i tak dalej, a to nie są jakieś duże koszty mimo wszystko. Yy, I po prostu warto by sobie to przełożyć, żeby, żeby to było, nie?
Co jeszcze tutaj można, można zrobić? Pewnym problemem dużym jest to, że w grze jest losowość. Po pierwsze, kolejność tutaj graczy jest ustalana przez to, jakiego apostoła sobie wylosujemy. Natomiast później mogłoby być tak, że po pierwsze ilość rund mogłaby być podzielna przez ilości graczy, czyli żeby każdy gracz mógł jako pierwszy minimum raz w rundzie rozpoczynać ten. Czyli jak mamy dwóch graczy, no to by na przykład było albo dziesięć, albo dwanaście. Normalnie jest jedenaście rund zawsze. Albo dziesięć, albo dwanaście. Jeżeli jest trzech, no to byłoby trzy, sześć, dziewięć, dwanaście znowuż. Jeżeli jest czterech też dwanaście, czyli mogłoby być dwanaście, jedna karta więcej, czy karta targu, czy ka- jakaś tam karta mogłaby zostać. I wtedy jest tak, że po pierwszej rundzie po prostu żeton yy, ten yy, znowuż potrzebny byłby, yy, znaczy ten żeton pierwszego gracza by zamiast wędrować, który gracz jest aktywny, to byłby żeton po prostu przechodził, że kolejną, yy, kolejną rundę zaczyna kolejny gracz po prostu, nie? Yy, można by zrobić tak, żeby wyrównać szanse, że yy, odpoczynek byśmy rzucali yy, po prostu yy, na początku takiej rundy i to byłby odpoczynek dla wszystkich graczy po prostu, nie? To byłby odpoczynek dla wszystkich graczy i dzięki temu mielibyśmy równiejsze szanse. Dlatego, że jeżeli będziemy mieli pecha i wyrzucali ciągle, yy, dobywali ciągle tylko trzy punkty odpoczynku, a drugi gracz będzie zawsze dobywał piątkę, więc po pierwsze zawsze każdy gra, ten gracz z piątką będzie, jemu błyskawicznie rosła wiara, ale też będzie mógł więcej akcji wykonać, nie? Kolejną rzeczą, którą jest to po prostu byłoby to, że mm, zamiast losować, w której krainie będziemy zaczynać, ja bym zmienił coś takiego, że y, przygotowanie do gry polegałoby na tym, że każdy gracz wybiera sobie jedno miasto, w którym będzie zaczynał po prostu. I wybieramy jedno miasto. Jeżeli dokładamy, gramy z wariantem z Rabi, to wybieramy potem krainę, w której będzie startował Jezus. Wybieramy też karawanseraj, który po prostu... Karawanseraj możemy losować, to nie ma problemu, gdzie to się pojawi. Natomiast teraz tak, że po, po wykonaniu tego po prostu bierzemy te żetony i po prostu najpierw będzie, dzielimy je na, na, na grupki. Po prostu najpierw każdy z graczy wykłada po jednym żetonie jedynki i może wykładać je albo sobie, albo, albo u drugiego gracza. No albo możemy losować też, nie? Po prostu, że, że mamy w woreczku i losujemy sobie, bierzemy żeton, patrzymy, dobra, to jest dwójeczka, to podrzucamy komuś, jedynka to kładziemy koło siebie, ale wolałbym, żeby raczej było tak, że, że po prostu, żeby wyrównać te szanse, nie wiem ile tych żetonów jest tak naprawdę, to jest trzy, cztery, pięć, sześć. Chodzi mi o jedynki, nie? Chodzi mi o jedynki. Raz, dwa, trzy, cztery. Prawda? Musimy sobie to porównać. Już momencik. Chodzi o to, żeby każdy gracz sobie mógł wykładać taki żeton przed sobą i sobie budować tą planszę. Zamiast losować, to po prostu budujemy, yy, dzięki czemu będzie nam łatwiej za-, zacząć, bo mamy dostęp właśnie do jedynek. Natomiast gdzie później już pójdziemy, no to jest inna sprawa, nie? Mamy dostęp do jedynek, dobra. I mamy jeszcze, mamy jeszcze trzy jedynki. Dobra, czyli tutaj powiedzmy byśmy mieli, byśmy mieli to. Teraz jeżeli chodzi o dwójki, podzielność, prawda? Dobra, jeszcze dwójki. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli tutaj są jedynki. Zostają nam trzy dwójki, tak? Okej, dobra, czyli byśmy musieli zrobić sobie tak, że te rozkładamy, natomiast zostają nam te żetony i te żetony po prostu sobie wtedy odwracamy i będziemy losować po prostu. Po wyłożeniu tych po prostu sobie losujemy i je po prostu wykładamy tam, gdzie pozostają wolne miejsca jeszcze, gdzie chcemy. To by bardzo znacząco zmniejszyło losowość i wyrównało szanse na w miarę równy start. Losowość będzie przecież z kart wydarzeń. Losowość będzie z kart y, potrzebujących y, po prostu, więc możemy to naprawdę sobie, y, sobie po prostu mm, wyrównać te szanse, nie? I dzięki temu gra stałaby się ciekawsza y, i, i tak dalej, i tak dalej. Yy, teraz jest jeszcze coś takiego, że tak, że jak mm, kłosy, prawda? Jeżeli rzucamy kłosami, to te wyniki niestety są bardzo losowe, nie? Mamy dwie kostki, na których są, są po prostu wyniki, które pozwalają nam głosić i to jest, to jest niestety... Po pierwsze są dwie kostki, nie? Po pierwsze są dwie kostki, więc po prostu jest tak, że mm, że po prostu niestety musimy musimy sobie skorzystać z tego, żeby zmienić jakoś tą losowość, żeby chętniej było. Znaczy lep-, fajnie jakby były zamiast czterech pustych oczek, to żeby były cztery, czyli byśmy z-, od-, odwrócili proporcje. Jeżeli wyrzucimy po prostu puste oczka, to zdobywamy sobie po prostu Zdoby... O, mam pomysł taki, że jeżeli rzucimy po prostu zwykłymi, zwykłymi pustymi oczkami, to udaje nam się głosić i dobywamy tyle punktów, ile jest pustych głosów. Ten, natomiast jeżeli wypuścimy kłosy, to po prostu byśmy odzyskiwali, to byłby chwila odpoczynku i byśmy dostawali na przykład sobie odpoczynek w tej turze, w tej rundzie jeszcze naszej, co oznacza, że moglibyśmy sobie jeszcze więcej ruchów wykonać. To sprawiłoby, że głoszenie byłoby bardziej opłacalne i przynosiło dodatkowe punkty. W tej chwili w grze to w ogóle mnie nie interesuje. Przy tym układzie, jak jest oryginalna gra, głoszenie mnie w ogóle nie interesuje, chyba że po prostu nie mam nic innego do zrobienia, no to ewentualnie zrobię, ale, ale raczej jest polowanie na to, żeby dotrzeć do największej ilości właśnie tych, tych tutaj potrzebujących, więc to jest kwestia tego, żeby to po prostu zmienić. Trzeba byłoby oczywiście to wszystko sobie przetestować, zobaczyć, czy to ma sens i tak dalej. Tak samo misje. Kolejna rzecz, misje. Jeżeli wylosujemy misję, to po prostu będzie tak, że może zamiast tak, może zamiast tak, wy, byśmy sobie z kart wydarzeń wyjęli wszystkie karty misji, moglibyśmy sobie wyjąć z tego karty misji i teraz tak. Hmm. Każdy gracz po prostu losuje jedną kartę, wylosuje sobie jakąś misję, czyli mamy z sześciu misji użyjemy cztery i po prostu losujemy, gdzie te karty, gdzie te misje się pojawią i będzie trzeba po prostu po nie pójść i je zrobić. Jeżeli nam się nie uda, no to, to ten. Można zrobić sobie coś takiego, że powiedzmy, one by się nie pojawiały na początku, ale pojawiałyby się na przykład w połowie rozgrywki. Czyli powiedzmy, zostało nam sześć dni do końca i w momencie, jak mamy te sześć dni, to losujemy sobie po prostu te karty misji i każdy może wykonać tą jedną misję, zdobyć dodatkowe trzy punkty. Dwie misje by zostały. Te dwie misje można by mm, wtasować w talię, albo inaczej jeszcze zrobić, że te misje, jak sobie mamy tą talię, to tą talię musielibyśmy sobie podzielić na mniej więcej trzy kubki, po prostu, tak jak są tutaj, są powiedzmy trzy kubki i teraz tak, yy, karty misji byśmy wtasowywali do yy, pierwszej, yy, do pierwszej, yy, do pierwszej trójki, yy, po prostu wtasowane były wszystkie karty misji i wtedy one by wchodziły do gry dużo wcześniej i są większe szanse, żeby je zrealizować. No bo tak, problem polega na tym, że jeżeli wylosujemy na sam koniec gry po prostu taką misję, nie mamy szansy do niej dotrzeć, a ona da nam losowo minus trzy punkty zwycięstwa. To czasami może zaważyć. Jeżeli miałbym to wcześniej, no to po prostu mógłbym sobie taką rzecz wykonać.
Myślę, że yy, wtedy można by dołożyć te misje więcej czy coś yy, i tak dalej, i tak dalej, ale żeby te misje wchodziły wcześniej po prostu, żeby w ogóle była jakakolwiek szansa. Jeżeli mam sześć dni, to jeszcze wcale nie oznacza, że tą misję wykonam, bo może mi się to nie opłacać, mogę to poświęcić i, i być może, że y, odpuszczę sobie wykonanie misji, bo jestem w takim miejscu, że mam szansę zdobyć więcej punktów doświadczenia po prostu. Zatem y, to by ode mnie zależało, nie? Mogę dać, że na przykład to jakby były ostatnie cztery dni, po prostu te, y, wtedy te karty misji by trzeba było podłożyć tutaj pod, y, y, pod ten, pod, y, pod, pod, w odpowiednie miejsce pod karty dni po prostu i tyle, nie? Także jest, jest po prostu też. Mówię, kolejnym problemem jest to, że na przykład Dzień Paschy, jak się pojawia na początku, to z niego skorzystają tylko niektórzy, więc to też nie jest dobre, żeby... No właśnie, żeby dotrzeć, to jest losowe, nie? To jest fajne, trwa to dwa dni. To trwa to dwa dni, ale dotarcie z drugiego końca planszy, jeżeli jestem daleko, to niestety, niestety nie będzie to możliwe, nie? Zatem, zatem może zrobić tak, że po prostu Dzień Paschy byłby zawsze w konkretnym miejscu takiej talii dni, na przykład właśnie w połowie, że przychodzi połowa, mamy, mamy Dzień Paschy, chociaż te, one się przydają raczej na początku, ale nie na samym początku też, nie? <laughs> Nie wiem, no można zostawić to też, tak jest. Niewiele się da z tym zrobić po prostu, nie? Ale mówię, zachęcam autorów, żeby pomyśleli, żeby być może sobie to spisać i tak dalej, zrobić jakieś fajne żetony do wydrukowania, żeby, może nawet po prostu, że dobra, jeżeli rozsyłacie, to można by to dołączyć, jeżeli jesteście w stanie to wyprodukować i, i tak dalej. Jeżeli nie, no to po prostu chociaż P D F-a do ściągnięcia, żebym sobie mógł ten. Bo tak, zamiast żetonów mogłaby być dwie planszetki. Jedna planszetka to jest właśnie oznaczamy karty, na drugiej planszetce bym sobie oznaczał właśnie, czy byłem w jednym miejscu modlitwy, w drugim, w Jerozolimie, spotkałem Jezusa i tak dalej. Czy mamy dwie planszetki, czyli potrzebowałbym tak naprawdę dwóch żetonów. Jeden żeton tutaj, drugi tutaj. To już byłbym w stanie sobie poradzić z tym, mając po prostu, biorąc jakieś coś, jakieś elementy z domu po prostu, nie? Czyli dwie plansze po prostu, zwyczajnie.
I, i tyle, nie? Zatem zobaczę, może, może nawet sobie coś takiego prostego po prostu tutaj zrobię i umieszczę wam na B G G, żebyście mogli sobie pobrać, bo jeśli się nie mylę, to gra jest na B G G. Dobra, słuchajcie, jeżeli macie jakieś inne pomysły, jak tą grę można byłoby dopieścić, udoskonalić, sprawić, żeby była mniej losowa i ciekawa, ciekawsza, no to, to byłoby fajnie. Mówię, to czego się nie da zrobić, to gra już jest wydrukowana i nie da się tutaj dodrukować po prostu cytatów z Pisma Świętego Sigli, dlatego że, że po prostu to już jest, nie? Natomiast gdyby to było, można by tą grę grać też w ten sposób, że po prostu sobie, sobie po prostu jeszcze przy okazji czytamy różne rzeczy, nie? I to do każdego, do każdej karty dałoby się coś takiego dołożyć po prostu, nie? One niekoniecznie bezpośrednio bardzo mocno musiały, mogły być związane, ale wtedy, że tak powiem, taka wartość edukacyjna, katechetyczna też tej gry na pewno by wzrosła po prostu i byłoby to dosyć, dosyć ciekawe. Dobra, słuchajcie, bardzo dziękuję, bardzo serdecznie pozdrawiam autorów i jestem ciekaw, czy, czy po prostu zainteresuje was ten temat, czy, czy chcielibyście tutaj coś właśnie zrobić. Mówię, najmniejszy koszt, jaki jest, to wyprodukowanie, to opracowanie zasad, przetestowanie ich po prostu i wrzucanie P D F a do ściągnięcia, informowanie każdego, kto kupuje po prostu o tym, że żeby sobie taki wariant pobrał, po prostu dodatkowy wariant rozgrywki i ten. A, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz i to też by warto zrobić. Zrobić dwie karty pomocy. Jedna jest dla dodatku Rabbi, druga jest dla, doda- dla podstawki, żeby zebrać wszystkie ikony i wszystkie zasady w postaci. Tu troszeczkę jest, ale to nie jest pełne. Żeby to wszystko było w postaci takich dwóch, dwóch kart pomocy po prostu do pobrania też, żeby każdy mógł sobie to wydrukować, żebyśmy nie musieli ciągle wertować o tych, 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 żeby nam ta instrukcja przypominała o tych rzeczach, o których jest łatwo zapomnieć. Mnie się czasami zdarzało zapomnieć, zatem, zatem po prostu yy, bardzo fajnie byłoby, gdyby coś takiego sobie mogło powstać. Dobrze, dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na moje, na moje inne filmy i zachęcam też, jeżeli znacie jakieś gry chrześcijańskie, napiszcie, w jakie graliście, czy wam się podobało, co w nich było fajnego i tak dalej. Jeżeli znacie jakieś wydawnictwa, które wydają takie gry, dajcie mi znać, jeżeli te gry są w sprzedaży, mówimy o, chodzi mi przede wszystkim o takie gry, to mogę spróbować napisać do takiego wydawnictwa i zapytać, czy nie chcieliby przesłać takie gry do recenzji. Jedni się zgodzą, drudzy nie. Zobaczymy. Każdy, oczywiście każdy wydawca wolności może podjąć taką decyzję i może uda się też ten kącik takich gier chrześcijańskich po prostu poszerzyć. Dobrze, bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Będę wdzięczny za komentarze, za udostępnianie moich filmów na Facebooku między innymi, ale we wszystkich możliwych miejscach, także za y, tutaj komentowanie. Zapraszam we wtorki, w czwartki na live'y. Od czasu do czasu będę też robił jakiegoś live'a z rozgrywek. Dziękuję bardzo, pozdrawiam i do usłyszenia.